Witam w kolejnym odcinku. Znowu jedziemy elfów. Ale tym razem będzie już o wiele ciekawiej. Czemu nie strzelają? Czemu tamci nie strzelają? Nic nie robią.
Wycofać się między drzewa! Przedarłeś się przez jedne wrota, rzeźniku, ale drugich nie sforsujesz.
Rzeźnik, haha.
Wewnętrzną bramę do Silvermoon można otworzyć tylko specjalnym kluczem, a ty go nigdy nie zdobędziesz.
Z rzeźnikiem z Minecraftem się skarżyło.
Tracisz czas, kobieto. Nie uciekniesz przed tym, co nieuniknione.
Myślisz, że przed tobą uciekam? Widać, że nigdy nie walczyłeś z elfami.
Ja ją ledwo słyszę.
Przeklęta wiedźma! Musimy znaleźć jakiś sposób na przejście rzeki.
No. Trzeba załatwić te trzy te.
Witaj, rycerzu śmierci.
Bies podziemi. Świetna jednostka. No, jak na razie to tutaj
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
wszystkich sobie zgrupujemy.
Co znowu?
Control 1.
To mi się bardziej podoba.
And go.
Ostrze mrozu jest głodne.
Lordzie Arthasie, nie możemy zaatakować latających bestii.
Oh no.
Nie lękaj się. Biesy podziemi ściągną je na dół. Twój ból będzie nieopisany. Nareszcie.
Pragnę jedynie swe życzenie.
No i ślos. Nekropolia tutaj. Wbrew pozorom nekropolia może służyć jako całkiem znośna, mega silna wieża.
Uważaj!
Dobra, uleczę go.
Ach, nareszcie.
Niech się chłopina cieszy.
Za króla Lisza! Ostrze mrozu jest głodne.
No. I lecimy zobaczyć,
To mi się bardziej podoba.
co znajdziemy tutaj.
Nareszcie. Ostrze mrozu jest głodne.
Wee.
Bezpieczeństwo śmieje się w twarz!
Pow. Goblins.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Alright.
Naneruba.
No to co tam? Jesteśmy świry i lecimy? Of course, Jakkar.
Uważaj! Nareszcie. Będziecie cierpieć. Mów, głupcze.
Ło, jak naparza. Czym ty naparzasz?
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
O, nawet nie wiem. Wsparcie.
Ostrze mrozu jest głodne.
Ty gnoju. Ty pieruński gnoju. Zdychaj, zepsułeś mi mojego kochanego tego.
Mów, głupcze. Nareszcie.
A ty czemu tu podchodzisz? Dziku jeden, głupi.
Uważaj! Ostrze mrozu jest głodne. Co znowu?
Przywoływanie.
Ach, nareszcie.
Potępieni czekają. Jaka jest wola cienia? Oby to miało sens.
Uważaj!
Gdzieś się zagalopował, łosie.
To mi się bardziej podoba. Teraz ostrze mrozu.
Ciemny.
Nareszcie. Mów, głupcze. Nikt nie będzie mi rozkazywał.
A to stop.
Ostrze mrozu jest głodne.
O ty gnoju, o ty gnoju.
Uważaj! Czekają cię wieczne męki. Będziecie cierpieć. Mów, głupcze.
Wrr. No nic. Ja się tak mogę bawić.
Czekają cię wieczne męki. Ach, nareszcie. To mi się bardziej podoba.
Jechać, elfa. Kopalnia złota.
Ach, nareszcie.
Dobrze wiedzieć. No, cacy.
Czego sobie życzysz?
A ja tu guzik robię. Także kryptę.
Znieść więcej ziguratów.
Jednego. Mhm.
Przelać tę krew.
Kilka zikuratów.
Mój los jest przewidzony.
Oj. Oj.
Twe życzenie jest dla mnie rozkazem.
Oj. No proszę. No proszę.
Czego sobie życzysz, panie? Gdzie mam przelać swą krew?
Trzeba będzie drewno zbierać.
Co znowu? Ostrze mrozu jest głodne.
Luz.
Nareszcie.
Kijowo zacząłem. No ale cóż.
Mów, głupcze. To mi się bardziej podoba.
Jedna część już jest.
Przywoływanie.
Ten księżycowy kryształ jest elementem klucza trzech księżyców. Trzeba znaleźć pozostałe dwa, aby otworzyć bramę elfów.
Ostrze mrozu jest głodne.
Tu jest teleport.
To mi się bardziej podoba.
Misja jakaś dodatkowa, anioł, który to jest? Ciekawe jaka.
Ostrze mrozu jest głodne. Będziecie cierpieć.
Dalej.
Uważaj. Ach, nareszcie. Teraz ostrze mrozu.
Haha.
Będziecie cierpieć. Mów, głupcze.
No, bies się szybko regeneruje.
Czekają cię wieczne męki. Ostrze mrozu jest głodne. Będziecie cierpieć.
No, mam lepszy pomysł. Tu sobie zrobię drugą bazę i cacy. No, jak zwykle spóźniony. Zrób paru gchuli.
Modernizacja zakończona.
Twe życzenie jest dla mnie rozkazem.
Cmentarz przywołaj.
Panie.
No, sale umarłych z łatwością wytrzymają.
Pragnę jedynie służby.
Co by tu jeszcze? Co? No nic.
Zostaliśmy zaatakowani!
Tak, panie.
To znowu. Nareszcie.
Trochę przyspieszę.
Czekają cię wieczne męki.
Gdzie mam przelać swą krew?
O, bo wiesz co?
Mój los jest.
Idź już do jednego z tych. Nie zdechnie to, luzik.
Wysoki elf zbrojny. No proszę.
Uważaj! Ostrze mrozu! Uderzaj!
Dokończę już te elfów obrońców.
Czy ty mi grozisz?
Przywoływanie ukończone.
No.
Przywoływanie ukończone.
I już chyba nawet nie będzie potrzebny.
Życzenie jest dla mnie rozkazem.
Nekropolia jako całkiem silna wieża snu.
Wola twoja. Mój los jest przyjaciel.
Kopalnia złota tu. I oczekuj, milordzie, oczekuj.
Mów, głupcze! Ach, nareszcie.
Sprawdźmy, gdzie.
Ostrze mrozu jest głodne.
Zdychoj.
Ach, nareszcie. Ostrze mrozu jest głodne. Nareszcie. To mi się bardziej podoba.
Nienawidzę tego. Jak jasny pierun nienawidzę. Dobra. Cyk, cyk. Tutaj rąbać macie bliżej.
Co znowu? Ostrze mrozu jest głodne.
Myślę, czy nie korzystać z usług. Nie.
Mów, głupcze!
Oni są tak jakby kamikadze. Indziej rozwal.
Uważaj!
No, polimorfa już się kończy, także idziemy rozdziabdziać tą wieżyczkę.
Nikt nie będzie mi rozkazywał. Będzie cię cierpieć.
Tak na wszelki wypadek. Dobra.
Czy ty mi grozisz?
Dobra, może zrobię cięcie, trochę się rozwinę i znowu puszczę. No, teraz na moment wrócę. Jak widzicie, już tutaj się trochę urządziłem. Zrobiłem tutaj sobie nową główną bazę wypadową. Tutaj, ale zostawiłem tutaj cmentarz, tam już nie budowałem. Tutaj będą mi ghule rąbać drewno. Mam tu pełną kopalnię z 5 akolitami, tutaj też. Złoto, jak widać, całkiem ładnie mi smyra. Tutaj już szykuję sobie najazd biesów podziemi. Całkiem fajna jednostka swoją drogą. Tak. No to jak widzicie, sale umarłe wytrzymały jeszcze jeden atak. Tym razem nalot. Mam już 90 żywności, kurde. Tak. No. I co? No i szykujemy sobie Atak inwazyjny. Na kolejną wioseczkę.
Potrzeba więcej złota.
Także może znowu zrobię cięcie. No, na moment wróciłem, żeby pokazać wam, jakiego rodzaju, może Ctrl i 0, pod zerem ich będę miał. Dobra, tego jechać.
Badania zakończone.
Oj, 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 wróć tu, wróć tu, nie mam zamiaru cię tracić. Tera, tera, nie!
Marzysz, panie.
No i luz. No i na te bliższe zrobię tutaj. No nie, a to jednak trochę naprawię. Mimo wszystko. Drewno, drewno. Ta.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Control 1. Control 2. Tylko dwa wozy mięsa? What the heck? Okej. Do 70 to zrobię właśnie wozy mięsa. To znaczy, że nie będę robił żadnego huli, bo to są mimo wszystko jednak cienizna jest. I zrobię same wozy mięsa. No. Przeklętą siłę na poziom pierwszy jak na razie. No nie rozwalić, raz, dwa. Trzeba będzie. Momencik, cięcie.
Modernizacja zakończona.
Dobra, znowu powrót. Ktoś tam mnie coś ode mnie chciał. Dlatego nie przez moment nie było. Może będziemy to jeszcze nie wychodzili. Dobra.
Badania żądamy więcej drewna.
No. What the fuck? No, że macie drewno, co wy chcecie? Okej. Tutaj dorobię jednak cmentarz, bo kiedy wykończy mi się tutaj złoto, a za jakieś 6140 mi się skończy.
Modernizacja zakończona.
To tutaj akolitom podesyłam sobie wszystkie te budynki.
Oddam życie za Ner'zhul.
Modernizacja zakończona.
I to będzie moja główna baza. Ona już jest maksymalnie rozbudowana. Nawet cmentarz mam. Także luz. Okej. I te dwa goblińskie sterowce. I one mi żerą żarcia. Pobliski klient wymaga jednak potrzeba bohatera, co? A, nie chcę mi się sprawdzać. Dobra. Ulepszyłem sobie na poziom drugi atak. Na poziom pierwszy mam jak na razie obronę. Chociaż jak widać już poziom drugi pomału się zbliża. No.
Znowu.
Dobra, co?
To mi się bardziej podoba.
Wjeżdżamy tam. Spróbujemy zdobyć kolejny klucz. Spróbujemy, zdobędziemy kolejny klucz. Co ja gadam?
Badania zakończone.
Pum, pum. Znowu mi się nie chce tak robić. Okej. No i co?
Uważaj! Co znowu?
Zostaliśmy zaatakowani.
No tepaj się, no.
Uważaj! Ostrze mrozu jest głodne. Mów, głupcze! Ostrze mrozu uderza! Uważaj!
Oby to miało.
Fuck, man.
Mów, głupcze!
Potępieni czekają.
Co znowu? Uważaj! Teraz ostrze mrozu!
Dobra. Co atakować? Chatę.
Mów, głupcze!
Może zbierzemy jakiś tych ciemniaków. No, oczywiście.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Badania zakończone.
Ostrze mrozu jest głodne. To mi się bardziej podoba.
Ciemne ludzie, no.
Mów, głupcze!
Dobra. W sumie nie ma tutaj żadnych obrońców, to czemu by nie? Jechać równo. Wieżyczki. Jak można, to why not? Te atakują mnie biedactwo. Tylko te, które latają. Jednostki, a resztę nie. Wybredne. Psia kostka.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Dobra, lecieć, lecieć. A mogę na sobie na szósty?
Co znowu?
No, może będę mógł.
Nareszcie. Twój ból będzie nieopisany.
Czemu go nie dociąłem?
To mi się bardziej podoba.
Wee!
Ostrze mrozu jest głodne.
Next teleport.
Niewierni przełamali naszą obronę.
Ktoż tym razem? Aha.
Mów, głupcze. To mi się bardziej podoba. Uważaj! Nareszcie.
No, teraz może być trochę goręcej.
Czego sobie życzysz, panie? Jak każesz,
Co znowu?
Do naprawy. Okej.
Nikt nie będzie mi rozkazywał. Co znowu?
Fuck, zabili mi.
Mów, głupcze. Nareszcie.
Zaś mi zabili.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
No niech ich pierony jasne.
Co znowu? Czekają cię wieczne męki.
Ło. Wreszcie coś się dzieje.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
No, pięknie. Pięknie, nic nie ten. Wyciąć go. No. Ta wieżyczka zniszczona, tej nie trzeba niszczyć. Tą trzeba zniszczyć za to.
Co znowu? Za króla Lisza! Czekają cię wieczne męki.
No i grać.
Zostaliśmy zaatakowani!
Uważaj!
Gdzie? Co? Nic. No, niszczyć to.
Nikt nie będzie mi rozkazywał. Teraz ostrze mrozu.
Tutaj kogoś macie, ciołki.
Co znowu?
Brak miejsca w ekwipunku.
Jakim prawem? Fuck.
Ostrze mrozu jest głodne.
No dobra, skoro tak, niech będzie.
Nareszcie.
No, jednak można było wziąć.
Nareszcie. Drugi księżycowy kryształ jest nasz.
Dziorać.
Mów, głupcze. To mi się bardziej podoba. Ostrze mrozu, uderzaj! Twój ból będzie nieopisany. Uważaj! Nareszcie.
Twe życzenie jest dla mnie rozkazem.
Okej.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
W sumie. Wiecie co, drogie starowce? Pójdziecie mi na zwiad, bo ja was i tak was nie potrzebuję. Chociaż, chociaż. Chociaż, chociaż. Nie, możecie mi być jednak potrzebni. No, wieża Furii Niebios koksi.
Co znowu?
Dobra, mimo wszystko, jazda. Może mi się jeszcze przydacie.
To mi się bardziej podoba. Nareszcie.
No i ci mają trójeczką. Ło, ile mam surowców! Jasny gwint. No tak to jest jak w sumie, jak się Robi takie armie. Okej, no to co? W sumie nawet nie mam co robić. Masz, już nie mam nawet tych nekromancików moich. Jest, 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 jest. O nie, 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 nie. Trzech to będzie sześciu. What? Takim cudem ja miałem tam tych nekromantów, a pomorznąć ich.
Uważaj! To mi się bardziej podoba.
Modernizacja zakończona.
Mów, głupcze!
No, nie są nawet takie głupie te
Uważaj! Ach, nareszcie.
maszynki.
Nareszcie. To mi się bardziej podoba.
No, parzać.
Badania zakończone.
Co znowu?
Okej. Nie wiem, czemu to zrobiłem.
Uważaj! Ach, nareszcie.
Zostaliśmy zaatakowani!
Mów, głupcze!
Badania zakończone.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Nasza kopalnia złota jest niemal pusta.
Ostrze mrozu jest głodne.
Zdychaj, szczurze. Oh yeah.
Uważaj! Mów, głupcze! Ach, nareszcie.
Zdychaj.
Teraz ostrze mrozu! Nikt nie będzie mi rozkazywał. Co znowu? Mów, głupcze!
No, jak ja mam podniszczone te. Równo mi jadą.
Ostrze mrozu! Uderzaj!
Okej. Tu jest jedno to, ale ono jest...
Co znowu?
No, że mam 4.
Będziecie cierpieć.
Cudnie.
Twój ból będzie nieopisany. Czekają cię wieczne męki. Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Brilliant. Brilliant, po prostu wspaniale. No dobra. W sumie to jak ja mam tyle sorka, nacisnęło mi się.
Zostaliśmy zaatakowani!
Przycisk mam blisko ten
Mów, głupcze!
tego, którym nagrywam. No. Jak ja mam tyle surowców, to niech ta będą i duże nawet koszta. Rira mnie to. Ale.
Pragnę jedynie służyć.
Właź do portalu. Musisz tutaj zaatakować kopalnię.
Ciamka, ciamka.
Mój los jest przypieczętowany.
Nawiedzaj.
Zostaliśmy zaatakowani!
Nikt nie będzie mi rozkazywał. Co znowu? Za króla Lisza!
Gdzie mam przelać swą krew? Bądź wola twoja.
Tą też.
Jak każesz, panie.
Albo i nie.
Bądź wola twoja.
Tutaj zrób
Jak każesz, panie.
dwie nekropolie. Zrobimy z nich całkiem przyzwoite wieże.
Jak
Kurde.
Zostaliśmy
każesz, panie.
Z nekropolii wieże.
zaatakowani! Zawaliła się nasza kopalnia złota.
Jasny gwint.
Twe życzenie jest dla mnie rozkazem.
No jaki wstyd. Okej. Do jednego tu jest. Z tych pójdzie ta.
Czego sobie życzysz? Oddam życie za Ner'zhul.
A nie, no stój ta. Ale wy dobrze pójdziecie.
Uważaj!
Twe życzenie jest dla mnie rozkazem.
Ta.
Mój los jest przypieczętowany.
Czemu mam kaskę tracić niby?
Bądź wola twoja. Mój los jest przypieczętowany. Tak, panie.
No.
Bądź wola twoja.
I buja.
Zostaliśmy zaatakowani!
Mhm, akuratnie. I dobra, i... Siema.
Nikt nie będzie mi rozkazywał. To mi się bardziej podoba.
Przywoływanie ukończone.
Chodź no tu. Mierz na ten kryształ.
Ostrze mrozu jest...
Wznieść więcej.
Haha.
Wreszcie trzeci kryształ. Klucz trzech księżyców jest kompletny.
Ostrze mrozu jest głodne.
No, teraz trzeba rozwalić tam.
Nareszcie.
Doprowadź Arthasa do bramy.
Wznieść więcej ziguratów.
Gdzie mam przelać życie tak każesz, panie.
No, to już główna inwazja, także luz.
Przywoływanie ukończone. Przywoływanie ukończone.
Ctrl 2. Ctrl 3.
Tak.
Wznieść więcej ziguratów.
Co to było? Dobra, nieważne. Chyba się nagrało. Dobra. Okej. Siabadaba.
Co znowu? Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Ty jesteś którą owcą? Aha, okej.
Ach, nareszcie.
Mhm, dobra, co?
Mów, głupcze.
Wystarczyło, że tu staniesz, tak? No, dokładnie.
Nareszcie.
Nareszcie.
Wrota otwarte. Kiedy pokonamy Sylvanas, wewnętrzne królestwo będzie należeć do nas.
Haha. No to ja ci życzę powodzenia, szerokiej drogi.
Przeklęte bestie! Czego trzeba, by was powstrzymać?
Ta elfka zaczyna mi mocno działać na nerwy.
Zła elfka, nie dobra. Do zobaczenia w następnym odcinku. Sayonara.